Tutaj zaczynamy naszą przygodę z raftingiem, gdzie podchodzimy do takiego oto magazynu i bierzemy nasze koło i zaczynamy spływ. Rwąca rzeka już czeka. Dla najmłodszych, aby czuli się bezpieczni, w takich oto miejscach znajdują się również kamizelki ratunkowe w różnych rozmiarach, także żeby się czuli bezpiecznie, polecamy zaopatrzyć się w takie niebieskie kamizeleczki. Teraz jesteśmy na moście znajdującym się nad Mai Tai River, gdzie możemy sobie spokojnie spłynąć na jedno- bądź dwuosobowych pontonach. Przy rzece, tak jak tutaj widać, mamy też piękną, bujną roślinność, ale uwaga, gdyż w niektórych miejscach trzeba zdecydowanie uważać na wylegujące się krokodyle. Dla urozmaicenia spływu naszą rzeką mamy przy niektórych miejscach dodatkowe wzburzenie wody, także ten nad wyraz urokliwy krajobraz jest czasami troszeczkę przyspieszony. Tutaj w tle atrakcje dla najmłodszych, a zaraz za nami spływ pontonowy, na który możemy dostać się windą. A za nami w tle rozpoczynający się dziki rafting. Teraz znajdujemy się przy wejściu na Siam Beach, czyli sztuczną plażę, piękną, białą, największą na Teneryfie, oraz basen, na którym znajdują się sztuczne fale, na których można również surfować, ale do tego trzeba wykupić taki godzinny specjalny bilet wejścia, gdzie pływa się już troszeczkę lepiej. Zapraszamy na chwilę na plażę.
Zaraz za mną znajduje się basen, o którym Państwu wspominałem, a tutaj z tej strony restauracja, gdzie gdy zgłodniejemy, możemy się udać na smaczne przekąski bądź obiadek oraz coś do picia. Tutaj za mną znajduje się właśnie basen z falami, a na samym końcu Palace of Waves, czyli pałac z falami, który generuje fale do wysokości 3 metrów, przeznaczone głównie dla profesjonalnych surferów. Jednak dla każdego odwiedzającego o każdej pełnej porze generowana jest przez 15 minut fala wysokości metra, gdzie można się pobawić na falach. Dzieci jak i dorośli nie będą mieli problemów, a tylko przyjemność. Tu spotkaliśmy kolejnych Polaków i spytamy się o ich wrażenia z pobytu w Siam Parku. Jak minął pobyt?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Zadowoleni.
Czyli z dziećmi zdecydowanie warto wpaść w to miejsce.
Tak.
Fale były udane dzisiaj?
Tutaj przed chwilą przyszliśmy, także niewiele tego było, ale ogólnie zjeżdżalnie i wszystkie atrakcje.
Aha, no to jeszcze na pewno się uda.
Bardzo fajnie.
To życzymy w takim razie jeszcze miłego pobytu. Do zobaczenia. I z tamtej dali przychodzi do nas fala. Prawie jak na oceanie. Dla zmęczonych znajdują się leżaczki, na których możemy w każdej chwili się położyć i pooglądać fale. Tutaj za nami znajdują się domki oferowane przez Siam Park dla gości potrzebujących troszeczkę więcej prywatności. Są to kilkuosobowe domki z widokiem na basen, z widokiem na ocean i jak wcześniej już mówiliśmy, na wyspę Gomerę, gdzie klienci chcący wyciszyć się z dala od tłumu mogą doskonale spędzić ten czas, przebywając w Siam Parku. Jeśli będą Państwo zainteresowani wynajęciem takiego domku, prosimy o kontakt z nami pod adresem atrakcjeteneryfa.pl i my wykonamy dla Państwa taką rezerwację, a bilet dostarczymy do hotelu. Męczące te wczasy. Hiszpańska siesta. To jest to, czego człowiek tu się bardzo szybko uczy.